Witam. Na początek naszej przygody z nauką zaproponuję dwie zagadki. Jedna tutaj, teraz spróbujmy, narysowaliśmy tutaj kopertę. Teraz spróbujmy ją teraz narysować, ale bez odrywania pisaka. Możecie zatrzymać filmik, popróbować. Ja teraz dam odpowiedź, ale najpierw postarajcie się sami to zrobić. Rysuję. Czy każdemu udało się za pierwszym razem? Druga zagadka. Widzimy równanie w postaci zapałek. Tak, tutaj. Musimy tak przyłożyć jedną zapałkę, aby równanie było zgodne. Możecie zatrzymać teraz filmik i spróbować rozwiązać. Pamiętajmy, że nie wolno się poddawać. Satysfakcja samodzielnego rozwiązania zagadki jest ogromna, nawet jeżeli to nam zajmie wiele godzin, może nawet dni. Teraz pokażę rozwiązanie. Możemy przełożyć tylko jedną zapałkę, tak? Czyli tu będzie rozwiązanie. Pierwiastek z jednego równa się 1, tak? Przekładamy na górę. Proste. Podobało się. Subskrybujcie. Od czasu do czasu będę wrzucał różne filmiki z dziedziny techniki. Na razie dzięki.